Dzisiaj plan jest taki, dzisiaj mamy niedzielę, więc chcę zrobić trochę taki, jak mówiłam, reset na kolejny tydzień. Na pewno chcę posprzątać w pokoju i ogólnie jakoś tak ogarnąć moją przestrzeń. Na pewno ogarnianie szafy, sprzątanie pokoju, odkurzanie, takie wiecie, pererere. Oprócz sprzątania na pewno dzisiaj też chcę siebie ogarnąć, bo nie jest tak źle, jakby mogło być, ale na pewno chciałabym zrobić peeling na twarzy, jakąś maseczkę i prawdopodobnie hennę. Także mam nadzieję, że takie vlogi Wam się spodobają. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co tu robi butelka z wodą?
Szczerze mówiąc, mam jakiś dziwny humor, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy to kwestia pogody, czy nie wiem, że niedziela. Czuję się taka przytłoczona, nie wiem naprawdę czym, więc stwierdziłam, że może wyjdę na dwór, także pójdę sobie na rower na chwilę i mam nadzieję, że poczuję się trochę lepiej, a potem zrobię sobie jedzenie, dokończę to sprzątanie, będziemy montować i robić self care. Jestem już po obiedzie, zrobiłam sobie kawkę, więc mam <laughs> nadzieję, że będzie lepiej. Pogoda jest taka dziwna dzisiaj, nie wiem, czy to przez to taki mam humor. Podejrzewam, szczerze mówiąc, że przez to, że kręcę film, tak jak już wcześniej mówiłam, miałam problem z perfekcjonizmem. Znaczy mam go nadal, tylko po prostu pracuję nad tym, jakby wiem, że to jest przez to. Także staram się to obserwować. Po prostu czuję, że ten film mógłby być lepszy, że późno wstałam, że nie wiem, że nie zrobiłam tyle, ile chciałam i takie tam dalej. Także to jest uciążliwe strasznie. Wiem, że to jest mój problem, jestem tego świadoma, także jest troszeczkę łatwiej pod tym względem. Ja mam trochę taki w sobie, nawet nie, że lęk, ale taką wątpliwość, czy to, co nagrywam, czy to, co robię, to w ogóle jest <laughs> warte uwagi, czy w ogóle kogokolwiek to zainteresuje. Taką presję sama na siebie nakładam, żeby ten film był ciekawy i nie wiem, jakiś taki bardzo angażujący i motywujący i w ogóle powinnam być produktywna, powinnam zrobić 20 rzeczy dzisiaj i oczywiście wiadomo, że tak się nie da i ja to wiem, ale jakby moja podświadomość chyba tego nie wie, <laughs> ale no nie wiem, walczę z tym i co? I będę sprzątać dalej, potem zrobimy sobie self care i wydaje mi się, że jednak dzisiaj nie zrobię tej henny, także...
Stwierdziłam, że trochę poćwiczę i się porozciągam, bo ostatnio jakoś tak się zasiedziałam i pewnie dlatego też mi jest smutno, że dzisiaj nic za bardzo nie działo.